Dzień dobry Państwu. Witam po przerwie. Dzisiaj chciałabym powiedzieć parę słów na temat żylaków. Takie są zapytania. Mówiąc o refleksologii, zawsze mam na myśli tylko i wyłącznie refleksy i informacje, jakie ciało człowieka ukrywa w sobie i jakie ma możliwości w poszukiwaniu dobrego zdrowia. Żylaki są uciążliwe, znam to zagadnienie ze swojego podwórka życia, ale jednocześnie mam swoje spojrzenie z pracą refleksologii na przestrzeni wielu lat pracy i uczenia zawodu. Spotykałam na swojej stronie, swojej drodze wiele osób, które borykają się z tymi problemami. Żylaki są tylko efektem niedomagania pracy ciała człowieka we wnętrzu. Często powtarzam, że refleksologia nie nakarmi, nie napoi, nie nauczy oddychać, nie wprowadzi odpowiednich godzin snu dla wewnętrznej pracy gruczołów, organów i części ciała. Ten rytm, który zegar biologiczny dyktuje nam dla dobrego zdrowia. I jednocześnie żylaki są efektem całego szeregu powiązań. Co, czego to dotyczy, to y, doskonale odpowie dobrze wykonany zabieg na stopach przez refleksologa, gdzie stopy bólem odpowiedzą, co dzieje się źle. Refleksolog w swojej pracy nie dotyka nigdy miejsca chorego. A więc jeśli coś bardzo boli, jeśli jest zranione, niestety nie dotykamy tego. Ciało człowieka ma cały szereg innych możliwości do pozbycia się swoich niedomagań. I my poprzez naszą pracę, powtarzam, żaden z refleksologów nie jest lekarzem. Jeśli nie jest lekarzem, to nie ma prawa ani do diagnozowania, ani do leczenia, ale ma prawo do odszukania dobrego zdrowia, do przyspieszenia procesów samoleczenia i dobrego samopoczucia osoby, która cierpi. Weźmy pod uwagę, że jeśli jak likwidujemy jedno, to czy chcemy, czy nie chcemy, organizm regeneruje swoje inne też niedomagania. Jeśli nie dotykamy chorego miejsca, w żadnym wypadku refleksolog nie pracuje na powierzchniach, gdzie znajdują się żylaki. Dla żylaków, jeśli żylaki są na wewnętrznej, obok wewnętrznej strony kolan, czy przy kolanach, czy gdziekolwiek one się znajdują, to te same miejsca odpowiadające żylakom na stopach, te same miejsca znajdują się w powierzchniach naszej dłoni. A więc jeśli żylaki się znajdują przy W okolicach kolan i poniżej, ewentualnie powyżej kolana, refleksolog doszukuje się pracy w miejscu odpowiadającym tym żylakom. I teraz konkretne przykłady będę podawała. Sama się borykałam z żylakami, z tym, że nigdy nie odważyłam się na operację, zabieg chirurgiczny usunięcia, dlatego że uważałam, że lepiej jest świadomie postępować i doprowadzić do tego, żeby ciało człowieka się nie męczyło. Wobec powyższego tak pracować, żeby były tego efekty, żeby te żylaki nie bolały. Oczywiście to nie będzie tak pięknie wyglądało jak po zabiegu chirurgicznym, ale świadomość, że one nie dokuczają, te zastawki nam się dalej nie, nie, nie rozregulowują w swojej pracy, robią zatory, zastoje, to to już jest wielka sprawa. Kiedyś na zajęciach była taka kobieta w wieku chyba ze czterdzieści cztery, może czterdzieści sześć lat, która miała olbrzymie żylaki na nogach. I między, i te żylaki oczywiście były piekące. Jeśli te żylaki są gorące, piekące, niestety trzeba je schłodzić. To znaczy tak, trzeba je schłodzić, żeby wyciszyć stan zapalny. A jeśli jest stan zapalny, to wiadoma sprawa, że nie jest to tylko stan zapalny w danym momencie, w danym miejscu bolącym, ale ten stan zapalny jako się tam toczy w pracy swojego ciała. I teraz, jeśli bolą te żylaki, pracujemy na miejscach odpowiadających ręką i na miejscu równoległym odpowiadającym przeciwnej stronie nogi. To musi być tak starannie rozpracowane, że systematyczna praca doprowadzi do tego, że te żylaki się schowają do środka, a więc już tam w procesie pracy ciała y, następują jakieś zmiany i one nie będą i nie bolą. Ale przy żylakach jednocześnie y, trzeba wziąć pod uwagę, że ta praca musi być systematyczna. Do tego musimy zmienić pracę w naszym, w naszej jamie brzucha. Nasz układ trawienny musi nabrać siły do innego regulowania ym, następnych jakichś niedomagań, powiększających się tych problemów z zastawkami. Jeśli usuniemy y, chirurgicznie, mówię o spojrzeniu refleksologa na tą pracę, jeśli usuniemy chirurgicznie tą żyłę z zastawkami, nogi mamy oczywiście śliczne, ale przez to skracamy jednocześnie pracę naszego krwiobiegu. A może potrafimy zmienić tak dietę i wyżywienie, żeby Po prostu te procesy zaczęły troszeczkę się odtwarzać. Może one się nie odtworzą do stu procentach, ale będziemy żyć bez bólu i bez dolegliwości. A więc nie dotykamy żylaków w żadnym wypadku. Pracujemy, jeśli one są na nogach, a w większości na nogach, i to u kobiet, odszukujemy odpowiadające miejsca za te same powierzchnie, które są w nogach. Jeśli żylak jest bolący i będziemy rozpracowywać na ręce po przekątnej, nie możemy iść wzdłuż, tylko po przekątnej, te powierzchnie się będą zaczerwieniały, tam momentalnie zaczyna się wyciszać. I teraz trzeba wykonać cały zabieg refleksologii po to, żeby zbalansować nie tylko ból tego żylaka, ale całą sprawną pracę krwiobiegu, całą pracę układu limfatycznego i oczywiście pracę gruczołów wewnętrznego wydzielania. Hemoroidy, które się pokazują na, przy wydalaniu z jelita grubego i są naszą bolączką, to to jest jeden z takich podobnych problemów. Miałam swoje problemy z hemoroidami zaraz po porodzie. To pamiętam, wtedy używałam krem, Olbas krem, który bezpośrednio aplikowałam na hemoroidy, ale jednocześnie wokół pięt znalazłam, w tamtym czasie znalazłam olbrzymie ilości bólu i ten ból był przerażający. Przychodziły inne panie z żylak, z hemoroidami po porodzie i czy w jakimś tam innym okresie swojego życia przez umiejętną pracę na piętach, znalezienie tych odpowiednich, odpowiadających refleksów za te bóle, żylaki ustępują, ale trzeba zmienić procesy układu trawienia. Nie nakarmimy, nie napoimy, ale uaktywnimy pracę ciała. Teraz obok tych żylaków nie dotykamy i te żylaki nam się wyciszą, uspokoją i wtedy ten krwiobieg w całości zacznie funkcjonować. Żylaki nie lubią przeciążenia, a więc jeśli są przeciążone nogi i te nogi są ciężkie, to żylaki będą się nasilały. Bardzo dobrą robotę robią ym, prysznice, y, gorące, zimne, gorące, zimne, zawsze zakańczać zimnymi. Znam to ze swojego podwórka codziennego życia. Następną sprawą, i proszę mi wierzyć, wcale nie musimy cierpieć, wcale nie musimy y, operować. Zanim pójdziemy na zabieg chirurgiczny, sprawdźmy na sobie, czy nasze ciało potrafiło to niedomaganie zmniejszyć, przede wszystkim zmniejszyć ból jako taki, który naprawdę można sobie samemu wyciszyć. Inną sprawą jest sprawa otwartych ran cukrzycowych, czy jakichkolwiek innych ran, które się po prostu nie chcą wgoić w ciele człowieka. I teraz jest kobieta z otwartą raną na policzku, otwarta rana i też to się już nie goi długi okres czasu. I teraz jak się zachowuje refleksolog? Nie dotykamy tego miejsca na y, otwartej ranie. Też tak samo dotyczy to otwartej rany cukrzycowej na nodze, która już ma cztery lata, u mężczyzny sześćdziesiąt cztery lata. Pracujemy po przeciwnej, na przeciwnej nodze, na równoległym dla tym miejscu. W przypadku tego policzka pracujemy starannie na przeciwległym policzku. Te same dolegliwości bolące i tego dyskomfortu znajdziemy na paluchach kciuków, ale to musi być bardzo drobniutka, staranna praca, wyszukana delikatnie, ale starannie, bo to będzie bolało na paluchach, na kciukach, ale jednocześnie są duże paluchy i tam te powierzchnie momentalnie się zaczerwieniają. Ta praca wymaga systematyczności, wymaga każdego dnia, tak jak mycie zębów, wymaga rozpracowania dokładnego. Są osoby, które potrafią sobie wziąć wykałaczki i przeciwną stronę otwartej rany, ja będę pokazywała na policzku akurat, ale dotyczy to też rany otwartej na nodze, ona się będzie zmniejszała i to będzie się, ta rana się będzie zmniejszała niemal na poczekaniu. I teraz proponowałabym wziąć na przykład pięć siedem wykałaczek i tymi, ścisnąć je gumką i tymi wykałaczkami znaleźć miejsce równoległe dla rany w jednej nodze na drugiej nodze, jeśli ta rana otwarta jest na przeciwnej nodze, i starannie to miejsce tymi wykałaczkami delikatnie nakłuwać, potem kciuk i ten kciuk niech tak sobie pochodzi, rozpracuje wszystkie po kolei miejsca zdecydowanie większą powierzchnią, niżeli jest powierzchnia przeciwległa. Moja mama kiedyś, pamiętam, spadła ze stołu, bo mając tam chyba dziewięćdziesiąt dwa lata, weszła na stół, na krzesło i zawieszała firanki, rozbiła sobie nogę. To tą otwartą ranę, ja tylko informuję, co robiła moja mama, tą otwartą ranę, potem zszytą przez chirurgów, okładała system, nie dała sobie założyć nic stałego, okładała jednego dnia miodem, drugiego dnia swoim moczem, trzeciego dnia ziołami szwedzkimi bez, na, bez alkoholu. Te okłady zmieniała i jak przyszło, przyszedł czas po dziewięciu dniach zszycia usunięcia szwów. Tam wszystko było zagojone i było zdziwienie, że w takim wieku i rana tak szybko się zagoiła. Nie znała wtedy refleksologii, nie wiedziała, że to są miejsca odpowiadające. My w zasadzie nie wiemy, w jakim momencie i co ciało będzie regulowało, naprawiało, bo ono ma zdolności na okrągło poszukiwania w sobie dobrego zdrowia, a więc sprawny prac, sprawna praca krwiobiegu, a zatem zaraz poganiamy limfatyczny. Układ mięśniowy, nerwowy i kostny ze sobą współpracują, kooperują. Wszystkie inne układy również. Jeśli oddychamy, ta dodatkowa ilość tlenu jako jeden ze składników dla sprawnej pracy i dla dobrego odżywiania organizmu, mózgu, to wszystko będzie nadawało rytmu życia. Zaznaczyć chciałam, że y, zwróćcie Państwo uwagę, refleksolog nie wyszukuje nie wiadomo jakich y, mądrości fizjoterapeuty, rehabilitanta, nie nazywa mięśni, nie nazywa e, wiązadeł, ścięgien, wszystkiego, co w jakiś sposób ze sobą współpracuje. On ma wykonać pracę, która w pobudzeniu poprzez ten, to chodzenie kciuka wszystkich zakończeń nerwowych i refleksów, bo między refleksami a zakończeniami nerwowymi jest różnica. Refleksy przebiegają w, w liniach pionowych, góra-dół, tak jak poprzednio mówiłam, w plastrach bochenka chleba pokrojone ciało, natomiast nerwy przebiegają, to każdy z nas z atlasu anatomii i fizjologii pracy ciała człowieka doskonale rozumie. Proponuję nie wyszukiwać, nie zaczynać od najtrudniejszej formy działania, zacząć od tych prostych, podstawowych zasad pracy refleksologii. Wtedy jak coś zaczyna boleć, nasze ręce są zdolne do poszukiwania. Jeśli swędzi, to znaczy, że woła o pomoc. To swędzenie się będzie nam powtarzało, potem zaczną się bóle. Jeśli są narosty na stopach, trzeba wymoczyć nogi, narosty trzeba zlikwidować, ale trzeba pracować. Proszę Państwa, jedną z najłatwiejszych prac dla każdego z nas jest praca na śródstopiu. Tylko śródstopie jako jama brzucha, wnętrze jamy brzucha, to nie jest samotne.
Nic w naszym ciele nie jest dla siebie indywidualne. Jest, jeśli boli nas coś, to znaczy, że ten ból ma prawo mieć zupełnie inne pochodzenie i pochodzić z innego swojego źródła i refleksolog poprzez pracę na stopach odnajdzie to dobre zdrowie. Proponuję, dbajmy o siebie, warto, lato przychodzi, dużo słońca, dużo wypoczynku i nie oczekujmy, że organizm ciała człowieka y, będzie y, powracał do zdrowia, jeśli nie ma y, zachowanego swojego y, zegara biologicznego. Każdy z nas go posiada. I organy, żeby się regulowały, wątroba potrzebuje odpowiedniej, woreczek żółciowy, wątroba, płuca, układ moczowy, one potrzebują odciążenia, położenia się w pozycji poziomej i dojścia do równowagi. Wtedy to ciało jest dużo lżejsze z jednej strony, a za chwilę odczuwamy, że ono jest bardziej ciężkie. Jak nie kładziemy się do spoczynku i potrafimy wyłączyć nasze ciało z pracy umysłu i wtedy wycisza się wszystko, to jest tak zwany proces naszego zdrowienia. On jest w każdym z nas, tylko że musimy pielęgnować dobre zdrowie. Proponuję, zakasuj, zakasujmy rękawy do roboty ponownie i cieszmy się każdym momentem, kiedy zlikwidujemy niedomagania. Ja też jestem zwykłym człowiekiem, takim jak każdy z nas i jak cokolwiek mi dokucza, to nie świadczy ten ból o tym, że bolą akurat mięśnie, ale to, ten ból mięśni gdzieś tam, który ma prawo mnie boleć, może być przyczyną, bo źle zjadłam poprzedniego dnia, najadłam się czegoś, co niepotrzebne, napiłam się, nie napiłam się odpowiedniej ilości wody czy płynów, bo byłam w podróży. Po prostu przyczyna bólu jest różna i stopy są idealną odpowiedzią. Ten dokładny zabieg to jest mądrość dla całej pracy ciała, umysłu i ducha. Oczywiście mamy jeszcze uszy, mamy głowę. Ta refleksologia ciała człowieka, o której będę coraz częściej mówiła, to na warsztatach będę przekazywała. Jest ona przede wszystkim na utrzymanie, na, jako zadanie domowe dla utrzymania zdrowia dla samego siebie, bo jak refleksolog, refleksolog w swojej pracy powinien być wzorem dla dobrego zdrowia innych, ale każdy terapeuta, który próbuje wykonywać pracę dla, w poszukiwaniu zdrowia dla osoby drugiej, powinien być również tym wzorem swojego zdrowia i jego powinniśmy naśladować. Naśladujmy tego, co jest dobre, piękne i nawzajem szanujmy się. Do spotkania.